Witam na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej drugiej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy Piast Gliwice Cracovia. Do Państwa dyspozycji jest trener Piasta pan Aleksandar Vuković. Proszę o zadawanie pytań.
Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Panie trenerze, po meczu z Legią to to jawi się jako łatwiejszy rywal, czy to tak pan nie kalkuluje?
No tak nie kalkuluję, na pewno nie jest to rywal powiedzmy z tych najwyższych miejsc w tabeli, ale z kolei znowu z czubu tabeli drużyna, która dobrze gra w, w piłkę, jest groźna, ma inny styl grania, no wiadomo, niż, niż też chociażby poprzedni nasz przeciwnik, także dla nas jest praktycznie, i taka jest prawda, każdy mecz ciężki, każdy mecz wymagający i tak też to trzeba ująć.
Tak patrząc na, na ten ostatni, to trener może ułożyć pewnie taktykę, nie wiem, rozpracować rywala, no ale jak są takie sytuacje, jakie miał Wilczek, że dwóch nie strzela, to chyba no, niewiele pan może zaradzić, tak? Czy coś można zrobić?
Znaczy w, to dobre spostrzeżenie, bo jakby też pracę jakby trenera można w taki sposób gdzieś tam rozumieć i oceniać i, i na ten sposób do tego podchodzić. Mi się wydaje, że bardzo duży wpływ jako, jako jakby trener masz na, na, na trening, na to, jak drużyna po prostu trenuje, jak jest też przygotowana fizycznie czy mentalnie. Jest też, myślę, dobrą oznaką pracy całej drużyny to, że na przykład zarówno meczu z Legią, jak i wszystkich poprzednich, to, to my tworzymy lepsze sytuacje niż rywal. Ten rywal, jeżeli nam strzela bramkę, to z karnego, po rykoszetach, po niewielu sytuacjach pod naszą bramką. Więc to są rzeczy, myślę, dla mnie bardzo istotne, ważne, świadczące, że mimo tego, że my mamy mniej punktów niż byśmy chcieli mieć po tych czterech meczach, to na pewno ta sama gra, wydaje mi się, jeżeli kontynuujemy w tym kierunku, to może przynieść inne efekty, bo to czy bramka padnie po, po uderzeniu słupek, czy nie, czasami decydują, decyduje, decyduje też szczęście, też zawodnik znajdujący się w dobrej sytuacji, tak jak, jak Kamil, dla mnie jest też sygnałem, że ten jeden krok go dzieli od, od tego, żeby, żeby być skutecznym, bo najgorsza, najgorsza rzecz dla napastnika jest nie mieć sytuacji, tak? I do, do nich nie, nie dochodzić, a Kamil w każdym meczu miał sytuację, potrafił strzelać bramki dla nas ważne i myślę, że dalej to będzie robił.
Tak z Legią, no fajnie byłoby wygrać, ale to, że przegraliście, no powiedzmy nie jest niespodzianką, bo to rywal z czuba tabeli, wicelider i tak dalej. To teraz z Cracovią jakby tak ba- bardziej trzeba wygrać, tak, jeśli tak to można powiedzieć.
No jest to ważny mecz, jest to ważny mecz, jakby na pewno do każdego meczu się przygotowuję w ten sposób, że zastanawiam się, co ze swojej strony i potem co my jako drużyna możemy zrobić, żeby mecz wygrać. Jakby nie myślę o innej, o innym, innej opcji. Tak też jest w tej chwili. Wiadomo, że to jest kolejny mecz w naszej sytuacji, w jakiej jesteśmy, bardzo istotny, bardzo ważny. I tak do niego podchodzimy. Chcemy też, można powiedzieć, po dłuższym czasie wygrać na swoim stadionie, bo to też trwa długo i to też jest na pewno pokłosie, czyli powód tego miejsca w tabeli, jakim jesteśmy, bo bardzo mało punktów na, na własnym stadionie, to, to, to na pewno nie możesz mieć nadzieję o, o wiele, wiele lepszy wynik. I to chcemy zmienić i to jest jakby pierwszy taki e, moment, kiedy to można zrobić, ten mecz z Cracovią, ale mówię, bardziej jest to myślenie w kierunku, co zrobić, żeby wygrać mecz, niż o wszystkich innych kwestiach dookoła.
A wszyscy mogą grać w sensie takim fizycznym, czy po tym...
No wiadomo, że straciliśmy czerwo za, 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 za kartki. Jeżeli chodzi o urazy, no Tomek Mokwa jeszcze jest poza. Tutaj mieliśmy trochę problemów na kilka dni. Nam wypadł Damian z Jorge Felixem, ale dzisiaj uczestniczyli w treningu. Zobaczymy, w jakiej będą dyspozycji. Mamy jeszcze jutro trening. To są jakby takie delikatne znaki zapytania. Tak też jest poza, poza treningiem Holubek, też przeziębiony, także zobaczymy, czy on zdąży się wykurować przed, przed meczem. Na razie nie trenuje.
A jak jest z Kirejczykiem w ogóle?
Kirejczyk jest zawodnikiem od dłuższego czasu borykający się z urazem, którego na wszelkie możliwe sposoby próbujemy leczyć. Diagnoza jest, on przechodzi terapię. Dzisiaj już po dłuższym czasie uczestniczył w dużym wymiarze czasowym z pozostałymi zawodnikami w treningu, więc nie chcę jakby tutaj tego procesu przyspieszać za bardzo, żeby niczego nie ryzykować, ale liczę też, że ten chłopak niedługo będzie do naszej dyspozycji już tak na dobre.
Jeszcze chciałem na koniec zapytać, bo nie było zbyt dużych, powiedzmy, szaleństw transferowych i w jedną, i w drugą stronę. To oznacza, że pan po prostu nie potrzebował nikogo, czy po prostu nie było możliwości zrobienia transferu jakiegoś?
No myślę, że ja nie mówiłem na ten, na ten temat. Jest to troszeczkę tak, że klub ma też, wiadomo, określone możliwości, jest też kadra zbudowana, dosyć, wydaje mi się, szeroka i tutaj jakby trzeba real, realnie patrzeć na, patrzeć na to, co, co, co można zrobić. Także my nawet chcieliśmy i była taka potrzeba uszczuplić tą, tą, tą kadrę, bo mając, powiedzmy, zawodników kosztownych, jakby nie było, na, na pozycjach chociażby na, na napastników, a nie grających, myślę, że to jest, to jest po prostu potrzeba, żeby, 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 żeby tego nie było. I też, też mówiłem o tym i nie wycofuję się z tego, że ja jestem zadowolony z tej, z tej drużyny, która tu jest, znaczy z tego potencjału ludzkiego. Myślę, że nie potencjał ludzki jest, jest, jest problemem, po prostu problem jest to, że musimy złapać taką dobrą serię meczów, jeżeli chodzi nie o samą grę, a o, o, o punkty, tak? Bo, bo myślę, że już gra i grę nam dobrej nikt nie, nie odmawia nawet, ale my punktu potrzebujemy po wygranej na Zagłębiu. Można powiedzieć też, terminarz jest taki, że przyjeżdża do ciebie Legia, a nie ktoś z dołu tabeli, więc próbujemy tą, tą serię taką zrobić. Teraz, żeby zrobić serię, trzeba zrobić znowu dla nas pierwszy krok, bo jesteśmy po meczu przegranym, więc ten mecz z Cracovią jest ku temu okazja, żeby, żeby zacząć wygrywać.
Dzień dobry, Mateusz Szpaczyński z telewizji Katowice. Ja mam tylko jedno pytanie, panie trenerze. Czy po tym spotkaniu, też o sferę mentalną, po spotkaniu z Zagłębiem na pewno była taka ulga, że w końcu były te trzy punkty, o których pan, pan wspomniał. Teraz była porażka z Legią i czy ona jakoś trochę zniszczyła, mówiąc kolokwialnie, waszą jakąś tam pewność siebie, czy właśnie, czy właśnie nie, bo tak jak pan wspomniał, że mieliście swoje okazje, pokazaliście, że jesteście w stanie grać z takimi rywalami.
No ja jakby staram się być i jestem człowiekiem, który nie, nie buja w skrajności, w krajność i, i tutaj jakby po zwycięstwie jesteśmy super, po porażce nawet z bardzo dobrym rywalem jest wszystko źle. Jakby patrzę na to wszystko trochę inaczej. Na pewno ze swojej strony będę się, będę się starał, żeby po prostu też zawodników przekonać o to, żeby po prostu dalej konsekwentnie robili to, co robili w pierwszych tych meczach, bo niewiele zabrakło, byłoby dużo więcej punktów. Jeżeli tak będziemy dalej robić, to na pewno te punkty będziemy zdobywać dużo więcej. Taka jest też prawda, to jest psychologia, to jest jakby też kwestia, którą Ludzie rozumieją mniej lub gorzej. Dzisiaj mamy w tabeli, nie wiem, Miedź Legnicę, która jest w euforii w porównaniu z, z, z nami, bo wygrała ostatni mecz. Tak, tak to można gdzieś tam odebrać, a, a tych punktów mam jeszcze mniej niż, niż mamy my, a jakby jeden wygrany mecz powoduje, że buduje się wokół klubu czy wokół drużyny zupełnie inną, inną atmosferę. Także dużo jest meczów przed nami. Ja tą ligę widzę tak, że z trzech drużyn na miejscu spadkowym to minimum jedna się utrzyma, minimum jedna. A w lidze jeszcze bardzo długo jest przed nami, także mówię to oficjalnie przed kamerami, także zobaczymy, co z tego będzie. Ja na pewno liczę na to, że jedno, jedną z tych drużyn będzie Piast i o to będziemy się bić. No.
Nie ma więcej pytań, to za chwilę druga część konferencji. Dziękuję.